Ładno, ładnie czerwią.
W ogóle równa ramka.
Mhm. Tak ładnie odbudowane, no. Tutaj też już zalewają powoli.
Czyli co? One poważnie dążą do tego, żeby wszystko już zalać?
Do zimy. Tak. Normalnie ten pan, ci co izolują na zimę w tych izolatorach chmary, no to już yy, z początkiem września, końcem, no początkiem września już yy, poizolowali matki, nie? Już jest teraz ten czerw taki, co teraz czerwią we wrześniu, to już jest yy, mała przeżywalność tego pszczoły jest na zimę, przez zimę.
O kurka!
Ale tu jeszcze jest sporo czerwiu. A ile pokarmu? O, ładnie. Ładnie, ładnie. Tutaj też pięknie. Patrz, tak mało pszczoły, a matki nie możemy znaleźć. Nie?
Dziwne, skomplikowane.
Właśnie fajnie się tak robi o tej godzinie, bo jest mało pszczół, pszczoły w ulu i tak wygodnie się to robi.
No tak, tylko że tylko pryskamy pszczołę tą, która jest, a, tej, a tą, która lata, nie pryskamy, nie?
No, no, no tak.
Zobacz, jakie tutaj są kawałki miodu.
Hmm.
Tutaj, w tej części. Tu u góry, nie?
O, no. Rozerwały się.
I tutaj mają pyłek.
Tak, mają tak. Hmm. Ale matki też nie widzę. I tutaj też nie. A, jest tu matka.
A, jest. Koniuwa, nie? Jest koniuwa.
No.
<laughs>
Ale ją pomazałeś całą.
No ładnie jest pomalowana, no ładnie.
<laughs> No ładnie, ładnie. Ale faktycznie, tak jak mówisz, mało widoczny ten niebieski kolor taki, nie? Mało się rzuca w oko.
Nie, no jest ciemny.
Jest taki mało jaskrawy, o. No, to jest.
No to jedną pieronicę my znaleźli na trzy.
Chciałem zobaczyć tą z cichej wymiany najbardziej, bo jeszcze nigdy nie widziałem matki z cichej wymiany, takiej, którą sobie same pszczoły zrobią.
To zobaczymy w dużym ulu.
W dużym ulu może, no. Się uda.
Jak nam się poszczęści. <laughs>
No.
Zobacz, odbudowana ładna węza.
Tak, i już miodek.
Nie? I cała ramka miodu jest.
Więc czy faktycznie możesz z, jed z jedną czy dwie ramki z ula wziąć, jak i tak będziesz mi inwert dawał.
No. No będę miał coś do odwirowania ewentualnie, nie? Nie wiem, zastanowię się.
One jeszcze tutaj za tydzień czy za dwa to one jeszcze naharatają tutaj.
Myślę, myślę, że tak. Liczę na to.
O, tu jest pierzga, sama ramka pierzgi.
Nie?
No. Ale ja się bałem, że będzie dużo więcej pierzgi, wiesz, i dlatego pytam się, czy masz węzę, żeby wyciągnąć ramkę z pierzgą ewentualnie i włożyć im zamiast niej jakąś z węzą.
Mhm.
Ale mają po jednej, niektóre mają dwie ramki. To jest,
Tam na ściance też?
to jest taka
Czyli dobrze mają, tak? Dobrze sobie radzą.
odpowiednia ilość, tak, tak, tak.
No to najważniejsze. Czyli co, zostawiamy to tak jak jest?
No tak mi się wydaje, że to jest wszystko ok.
Eee, tutaj tą ramkę z węzą początkową przerzucamy. Tą pierwszą. Gdzieś jeszcze.
A jak uważasz? Nie, nie mam pojęcia.
Tutaj ewentualnie.
Można gdzieś, można gdzieś włożyć, no.
Dobra. I złożyłem im tak samo jak miały, widziałeś?
Mhm. <laughs> Nawet komórki się zgadzają rozmiarowo.
Hmm. Hmm. No i super. Bo tutaj w to, w tym miejscu, tutaj no to mają miodek, nie? I tutaj mają dolną część wolną, także tu się nic nie dzieje. Tutaj też miodek, także ta ramka na samym końcu jak jest, to tutaj nie ma żadnej, żadny, żadnych tych nowych pszczółek, więc się nic nie dzieje. To im ładnie przymknę, nie?
No.
No i zamykamy. Też im zrobię tą wentylację. Teraz niech, niech robią. Czyli to im tutaj zamknę. To tak jak mówisz, im zostawię. Dołożę im tą naszą wodę. E, szuflady też mają wyciągnięte.
Idę dolać kwasu, wiesz?
Dobra. Ok, czyli szuflada jest wyciągnięta. A od razu tam szufladę wyciągnę z tego pierwszego. Niech się to tutaj wszystko ładnie wentyluje. A później pozbieram te wszystkie szuflady, wyczyszczę. Ok. Szefu tam poszedł zalać naszego rozcieńczonego kwasu mlekowego do stężenia piętnastu procent. I już oglądamy. Tutaj daszek pod-, podniesiemy. I też ta sama sytuacja.
Co do tego na razie nie będę im jakoś tutaj ruszał. Myślę, że zaczniemy chyba od dołu z tymi sprawami. Dobra. Z tego co wiem, to tu mam kratę odgrodową. Ja bym to podniósł całe. O. I jeszcze z tej strony podniesiemy, bo to wszystko pokitowane. Okej. Dobra. Spróbujemy to podnieść do góry, tak żeby krata została. No. Jest ta krata? Jest. Muszę ją tylko przytrzymać. Aż mi palca majgnęło. Jest. Pier, pierońska ta krata jest przyklejona.
Kleiło ci się, tak?
No, przykleiła mi się krata, wiesz? A chciałem, kratę mam tutaj.
A gdzie masz kratę? Pomiędzy którym korpusem?
Tu mam.
Mhm.
Chciałem właśnie wziąć tę kratę. Jest tam ta krata przyklejona.
No możesz teraz powoli ciągnąć do góry.
Przejechać, nie? O, tutaj. Widzisz? W ten sposób, palcem. O, teraz chyba. I teraz ją...
Czekaj, podnieś, podnieś, podnieś.
I teraz mogę podnieść te dwa korpusy. Jest.
Jest.
Okej. I położę je tutaj, nie?
Mhm.